Kilochy. Jeżeli chcesz tam wejść, to chodź od przodu.
Idę zobaczyć do szczątek mojego statku. Ale oby byli łaskawi, bo ten statek był wypożyczony.
Tak.
Ej, tutaj jest jakaś skrzynka. Zamek się zaciął. Ech, kurde. Ajajaj, co za badziewie. Chodź tu na chwilkę, proszę.
Czekaj.
Mam pytanie, co to jest w tej skrzyneczce? Ble.
To chyba są... To... Czekaj, ja już idę do ciebie.
Chyba nie myślisz o tym samym co ja, prawda?
A tutaj... Aha, chyba o tym myślę.
Nie.
To są chyba szczątki twojego kolegi.
Wiem to. Będę musiał mu zrobić grób. Pozbieram resztki statku. Ech.
Dobra.
Ech. Jakie badziewie. O Jezu, jakie to ciężkie.
Co ty robisz?
Grób.
Może ci pomogę?
Zrobisz jeszcze jeden dla mnie? Jak masz pistolet, to możesz mi dać? Strzelę sobie w łeb.
Nie mam. Mam siekierę.
Może być.
Ale i tak ci nie mam. To moje. Ała.
Idę po trochę kwiatów.